Zobacz, zapchali już.
O, faktycznie. Wow. Kiedy to zrobili? Nawet nie widziałem.
Nie wiem nawet, kiedy to zrobili.
Nie zwróciliśmy uwagi, jak szliśmy. Nie było tego, teraz porobili.
Nie, nie pamiętam, by nie było. Buty, a tu ktoś wrzucił panele, widzisz, ktoś posprzątał.
Mhm. Mhm.
Tam bokiem, nie? Tak jak żeśmy szli, tak?
Mhm. Mhm. Tak. O, mam jeszcze zielone, długo.
Jeszcze jest zielone. Fajnie, bo jak już by była stara Odra otwarta, to można by było pójść na drinka.
Mhm. Mhm.
Już nie mogę się doczekać na drinka.
W sumie też się nie mogę doczekać. Tak se pomyślałem, fajnie będzie można tam się hulajnogą przejechać, ale z powrotem nie będzie <laughs> można wrócić nią. <laughs> Trzeba ją pchać wtedy.
Aha.
Co nie, no bo <laughs> po pijaku nie można.
Aha. To pod warunkiem, że ci tak ktoś złapie.
No tak, znaczy wiesz, to nie jest tak, że po pijaku nie można jeździć, tylko po pijaku nie można y, za darmo przeżyć konfrontacji z policjantem, co nie?
No.
Można tak powiedzieć. Za samo jechanie nic nie, nie szkodzi. A kocia przeszło. Nic nie szkodzi. Gorzej szkodzi za, wiesz, kontakt z policjantem wtedy. To jest gorsze.
No.
<laughs>
O, leci teraz ten, medyczny.
Gdzie jest?
Tak.
A, tam, no. Aha. Aha. U, otwarte. Ktoś wietrzy.
Nie, coś pierwszy. Nie ma. Talerze jakieś, o. Talerze jakieś takie. To tu ma jajka jest nawet, nie?
Mhm. No, w sumie tak.
Tu są jakieś ciuchy. No nic ciekawego nie ma.
Mhm.
Puszki ktoś zostawił. I to, co było wczoraj, to chyba tam jest, wiesz?
Chyba tak.
Ale grzeje w plecy, nie?
Grzeje, co nie? Mi się gorąco rozpiąłem się, a i tak mi ciepło. Jeszcze się nic nie dzieje.
Dzieje się chyba, bo pozgarniali trochę gałęzi tych, tych porozbijanych ławek.
O, a jednak się dzieje. A, wymieniają, no.
Trochę porobili, coś tam pozgarniali, widzisz?
Mhm. Mhm.
Ławki stoją razem. Ty, kurwa, daszek zrobili, patrz, nad tymi. Nad barem jest dach zrobiony.
No. Faktycznie.
Tego nie było. Było takie, wiesz, gołe.
Mhm.
I można teraz spokojnie przejść, nawet jak będzie padało z jednego do drugiego.
Mhm. Fajnie. No.
No.
Unowocześnienie.
Tak.
Ale ludzi jest tam na tym.
Mhm.
Skoszona trawka.
Akurat wejdę.
Hulajnoga tam jest.
Aha. <laughs> Mamy za darmo, możemy silnik z... Mamy silniczki z tego, co nie? Z modeli różnych. Silnik podłączymy z tego, z suszarki jakiś.
Ale fotel bujany, to.
Ale buju, buju.
Buj, buj jest.
No.
Kartony, steropiany i opony.
Mhm.
I w sumie nic ciekawego.
Tak.
Jak na kontener to niewiele w nim fajnych rzeczy.
No. Znowu po Wiledzie. Te mopy Wiledy są dość popularne, widzę. No.
No.
Nic ciekawego.
Nic ciekawego. Kwiaty, o.
O, ale kaktusisko duże.
Kibel.
Kibel.
Kibel. Telefonowe jakieś rzeczy.
A to to co takie widzieliśmy wczoraj. Kabel.
Kabel widziałeś wczoraj?
Nie, tego nie.
Mam go wziąć?
No, można wziąć.
Kibel jest, ty patrz, nie wygląda tak źle.
No, całkiem spoko, kurczę, my wywaliśmy gorsze.
Nie daliśmy dobrze.
Tu są same puchy. Widzisz, ile puchów?
Widzę, nie będę go brał, bo to będzie śmierdzieć, a poza tym mamy jeszcze nie wysłano nasze.
Mhm.
Jest?
Niewiele tych puchów zeszło do pudła.
Wiem, bo się nie zmieściły.
No. Użyłem jako wypełniacz zero przecinek trzy.
No, idziemy dalej.
Mhm. trzy dziesiąte kilograma. Czyli jakieś złoty osiemdziesiąt.
Aha, no to rzeczywiście strasznie dużo weszło.
Mhm. No puszki teraz taniej biorą. pięć piętnaście.
Aha.
Nie wiem, czemu schodziło tak. Stal drożeje, a aluminium taniało. Dziwne.
Aha, to dziwne, no rzeczywiście dziwne.
No. Miedź się utrzymuje, ale to dopiero przy kolejnej paczce pewnie miedź wyślę.
Aha.
Z tą elektroniką, co będzie.
Tu jest duże pudło nawet.
Wczoraj ktoś wyrzucał, to, to może to. Właśnie, duże pudło. Nie wiem, czy mi się chce je nieść.
No właśnie też nie wiem, czy chcę się nieść, ale...
Ale pudło jest spoko, co nie? Podwójne. Widzisz? Podwójne.
No nie wiem, czy to takie wielkie będziemy targać, czy poczekamy po prostu, aż będzie u nas coś.
Najwyżej poczekamy, no.
No.
Te dwa, trzy dni się powinno coś pojawić. Jak się nie pojawi, to wtedy będziemy kombinować. Zawsze jakieś gdzieś się pojawi.
O, telefon. Ty patrz, telefon.
Telefon. <laughs> Mm.
Bez baterii.
Kruger Mac. A widzisz, a tam to już spakowałem, <laughs> więc pójdzie na następną.
Telefon. Komórkowy telefon. O, tutaj jest torba, parasol, koszyk.
Glikol. I tu jest z nawilżacza, widzisz?
Widzę.
O, kolczyki.
Uuu.
Przynajmniej jeden kolczyk jakiś taki, czy dwa.
Dwa są razem spięte.
W tym pudełku chyba były.
Były, no. Może złote?
No, to jasne.
Nie dla psa kiełbasa, co nie?
Co ty? Podejrzewam, że raczej nie. Tam są też jeszcze jakieś kolczyki. Ktoś coś powypierdylał. Znowu jakieś takie drobnice, widzisz?
Mhm.
Zwykle nie sięgnę, bo przecież jest głęboko.
A masz haczyk od parasola.
Ale to jest zategowane, takie trochę za cienkie, żeby to grzebać, wiesz?
To, aha, no tak, od nawilżacza to jest dekiel.
No.
Ale nie ma elektroniki, tylko zbiornik.
No. Tu są jakieś...
Ale leki? Różne leków.
To są chyba jakieś te... Tam są jakieś buty. Jakaś chemia to jest chyba, wiesz?
Mhm.
Taka... Najlepiej spożyć. Niby perfumy, aromaty. Ty, może to są aromaty, aromaty do tego, a do papierosów elektronicznych.
Aromaty do tych papierosów może. Też o tym myślałem, bo te małe pudełeczka tak sugerują, jakby to były wkłady właśnie do tego.
Ten telefon zajechany.
No.
To ja muszę wyjąć już torbę, bo ja się nie ten, nie, nie włożę już tego tu.
Mhm. Mhm.
Ten kabel też będę mógł włożyć. Te kolczyki też sobie tutaj wrzucę, bo one będą takie małe, że tam dziura jest w tym, to pewnie wylecą.
Aha. A to ja amelinium. Lubię te profile gnieść. One się fajnie gniotą, ale są gówno warte w sumie, jeśli chodzi o finanse. To normalnie one są jak z żelu aluminiowego. Aerożelu.
Hmm. Nie wiem, co to jest. Patrz, ile tutaj jest jakichś takich e, dziwacznych rzeczy.
Aha, o kurde. Ktoś ktoś kombinował. Kleje wyglądają, jakby miał może biżuterię jakąś kupił sobie jeszcze do tego.
Może.
O, te, patrz z tymi, z metkami jeszcze.
Mhm.
Mysza z tym?
No tak wygląda, takie chomiki świątecz-, świąteczne.
No, no, świąteczne chomiki. W ogóle nie ten, nie rozpakowane nawet.
Zabawki, Card Christmas Toy.
O, patrz.
O.
Wineczko. No. To jest tylko pudełko.
To Panasonic Lumix w aparacie cyfrowym.
No. Jeszcze spojrzę tutaj. O, i nie sięgnę tego.
Tam jest P A pendrive, ta karta.
Aha, no ale ja nie sięgnę tego. No ja nie sięgnę tego.
Mhm. No to trudno.
Czekaj, już sobie jakimś parasolem może sobie pomogę. Kurwa, debilnie rąbie. No to masz.
Jak pendrive. Nikt ich nie używa. Dostawają na konferencjach. Sziszy.
Od sziszy.
To już wiadomo może od czego olejki były. Pomożesz mi tu? Weź od, odkryj ucho jedno, bo chcę to włożyć.
No.
I tego też może włożę.
No to wrzuć to. Śmierdzi?
Nie, palce mi rybą pachną. Śmierdzą. Pojadłem tą rybę.
To nie myłeś ich?
Myłem, ale to tak.
Dobra, tu nic nie ma. Wezmę ze sobą. Nie będę miał czym grzebać.
Mhm.
Dobra?
Mhm.
Tu wczoraj było to szkło, pamiętasz? Wczoraj czy kiedy to byliśmy?
Yy.
Co było szkło? To kolorowe.
Tak, tak, tak. Tak.
Wczoraj było?
Yy, chyba tak.
A dzisiaj zawalona jest już śmieciami, więc nie będzie widać.
Mhm. To szkło jedno zostawia... E, wyrzucałeś je.
Wyrzucałem je do szkła, jak chcesz, to możesz zobaczyć, czy jest.
Ciekawe, czy ktoś...
Zabrał ktoś. Hmm.
Mhm. Żarówka jest. Ty to może tam lampa. Nie. Nie patrzyłeś, czy patrzyłeś wczoraj?
Nie, nie patrzyłam wczoraj.
Dziś LEDowa.
To spalone pewno. Rozbite tam coś jest.
Okej.
Nie biorę tego.
Dobra.
Buty znowu. Teczki. Jakieś pierdolety. A tu śmieci. Widziałem jakiś but.
Mhm.
Gruzowóz le stoi tak.
Tak, standardowo.
Tu już nie zaglądamy, chodź idziemy dalej.
Dobra.
Widzisz, kurwa, jest jeszcze słońce nawet z tej strony.
Mhm. Dobrze, panele będą w razie co działać.
To robić prąd.
Mhm. Będę musiał tylko pomierzyć i te elastyczne, co nie, przyczepić na zewnątrz. Pomierzyć tak, żeby był rozmiar odpowiedni.
No.
Może uda się z sześćset osiemset watów wyciągnąć.
No wtedy to będzie miało sens, żeby pokazywać to na YouTubie, bo to będzie miało sens, yy, wiesz jaki, robić prąd, a nie na razie to robi tylko książki.
Mhm. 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 O!
Znowu te Lidlowe, niech ich, patrz, nakupowali tych przepisowych.
I nikomu to niepotrzebne.
I to nikomu niepotrzebne teraz. Ej, odkurzacz z rurą.
O! Łopanie. No.
Ale ciężki.
Czyli jeszcze silnik jest.
Kółko ma urwane.
Nilfisk.
Na rozbiórkę raczej, bo nie ma wszystkich pojemników. Sam odkurzacz biorę bez rury.
Aha, no to na rozbiórkę. No to jest zamknięte niestety.
Można zobaczyć przy okazji, co jest w czym, nie? Ciuchy. O kuźwa, patrz. Dinozaur.
Plecaczek, no.
Mm.
No, a tam obok patrzyłeś?
Nie. Tu obok nic ciekawego.
Aha.
Ręczniki te.
To ja ten odkurzacz biorę.
To daj go w łapę. Nie będziesz wszystkiego niósł, to coś wezmę.
Kabel ma nawet.
No ma, ma.
No.
No, trochę waży.
No, trochę waży już.
Kontener stoi. Ciekawe, czy doszło coś. Tutaj leży tylko listwa.
Listwa, no. Chcesz, to ja mogę wziąć od ciebie ten odkurzacz.
Nie, nie.
Za chwilę. Boże, który to już jest odkurzacz z kolei. Masakra. Ty, a tam jest telewizor chyba. Tak, albo to jakiś worek jest.
Eee, worek chyba.
Worek chyba, ale stąd wyglądał jak telewizor.
No.
A może to jest telewizor w worku.
No.
O, lampa. Taka przymocowana cholera do półki.
No.
No. No jakieś meblościanki po prostu. Idziemy dalej.
Mhm. O, karetka jedzie.
Aha. Tam coś jeszcze stoi w tej wnęce tam, tam, ale to jest chyba jakaś wersalka.
Mhm. Chyba tak.
Widzisz, jakaś taka wielka chyba wersalka.
No. Chyba tak.
Jeszcze sobie możemy zajrzeć do tych kół i przejść do nas.
Mhm.
Co ty na to?
Okej.
Opatrz, jakie tu stoi auto. Porsche.
Porsche.
Porsche z Poznania.
Ale fajny wagonik.
Połamał się chyba.
Tak.
No. O kur... lampa. Pewno z tego samochodu.
O, może być, że tak. Coś sobie wymienię.
Są pojemniki po pizzy. Tam była pralka chyba, bo wąż jest.
Mhm.
Sedes.
Tutaj cały sedes, no.
A tam są jakieś kieliszki chyba znowu. O, stojaki na świeczki.
Mhm.
To jest chyba metalowe.
Brzmi jak aluminium, ale może mosiądz.
Może.
Co to?
Do poledach coś. Jakieś pojemniki. Puste.
Dobra, to chyba nic nie ma takiego, wiesz?
Mhm.
O, była jakaś taka, jakieś takie ten pudełko było. Stare z P R L u, widzisz?
Mhm.
Połamało się. Można zaliczyć ten i te nasze i wrócić do domu.
No. No.
Co ty na to?
Dobra. Widzę, że tu po nawilżaczu pudło. No tu błotko znowu.
Gdzie?
Tym ostatnim.
Tutaj, a. Skrzynki. No, segregacja widzę jest po...
Zobacz, czy nie ma go tam czasami.
Nie, za lekkie. Nie. Za lekkie. O, tutaj jest ta szyba wrzucona, co stała ostatnio z boku.
Mhm. Mhm.
Wiesz? Może tu najpierw, czy tam najpierw?
A, to tu przejdźmy, później przejdziemy tam i stamtąd se prosto.
Spacer był.
Uuu.
Grubo. Puste.
Nie mógł ktoś tego kartona już rzucić do papierów.
No widać nie. Widać nie mógł. Rączki by mu trochę jest. Powiemy.
Mhm.
Tam wypalają żule dziury w tym.
Aha. <laughs> Już niekoniecznie żule.
Wygląda, jakby ktoś papierosa zostawił.
No. Równie dobrze młodzież może sobie siedzieć, te pić i wypalać dziurki.
Musi być chyba łatwopalnego materiału bardzo, że takie dziury się wypalają, nie?
Mhm. Syntetyk pewnie jakiś tam plastikowy.
Ale syf.
O, dostarczam Glovo. Auto jest dopisane. Nic, nic.
Pogoniłem ptaka.
Ale głęboka ta kałuża.
Dobra. O, pirany doszły.
Ale nic więcej chyba nie ma, nie?
Mhm.
W sensie przynajmniej ja nic nie widzę nowego. Tu też nic nowego. Widzisz tu coś nowego?
Nie. Wczoraj tu coś zostawiłem i zniknęło, więc było przeglądane. Ktoś coś już grzebał.
No. Tam nie ma sensu iść, bo to są tylko zawalone te śmieci.
Mhm.
O, szkło, tak. Szklanki.
Szklanki, no.
Takie z P R L u chyba. Ozdobne. Widzisz? Z kwiatkami. To coś nowego, bo wcześniej nic tu nie było. Tam buty są jakieś. Tu nie widać nic specjalnego. Tu pudła.
Nic ciekawego.
Szklanek nie biorę, bo szklanek mam od cholery.
Mhm.
Koszyk.
Tak jak był, tak jest.
O, jaka książka wielka. Co to jest?
P W N encyklopedia?
Nie wiem. Ktoś książki wyrzucił.
Dwie. No tak.
Encyklopedia. Ale wielka.
Powszechna. Trzy tomy były takiej.
Tu są dwie, trzy. O kuźwa, cały karton tych encyklopedii, patrz.
Wow.
Jedna, druga, trzecia,
Trzy tomy. O. Jest jeszcze czwarty?
czwarta. Kurwa, jest jeszcze taka ta encyklopedia P W N, taka wielka, z mapami, patrz.
O kurde. Mhm. Mhm.
Taka. I tu jest jeszcze jedna encyklopedia po. No po to, to tutaj, patrz. Jaka olbrzymia encyklopedia. Tu są jakieś pudła, filtry chyba.
Mhm.
No, encyklopedię to są. Co to z tym zrobić?
Encyklopedia?
Hmm.
Hmm, chyba się nie sprzeda. Ktoś kiedyś się po pół roku pytał, czy mamy jeszcze encyklopedię. Jak powiedziałem, że mamy, bo mamy jeszcze jedną taką czerwoną. To i tak cisza była, więc nie sądzę. No to kupi encyklopedię. Teraz jak mało kto kupuje książki papierowe.
Ciekawe, z którego roku wydanie.
A nie wiem. Pewno z lat osiemdziesiątych może być, wiesz, albo z siedemdziesiątych.
W dość ładnym stanie, widać nieużywane.
Nie widać, wiesz.
siedemdziesiąty trzeci.
A no, Warszawa siedemdziesiąt trzy. O, ma nawet obrazki kolorowe, patrz.
Kolorowe już. Wow.
Nie wiem, zabrałbym to i spróbował sprzedać. Nie, to się, nie, to się najwyżej weźmie.
Mhm. No dobra. Mhm. To możemy spróbować.
I ten wyrzuci z powrotem.
Mhm. To musi tu jakoś wejść.
Możesz mi to podtrzymać?
Mhm.
Ja sobie wsadzę te książki.
Aż pięć będzie. No.
Nie wejdą pewno wszystkie. Wejdą dwie tylko, może trzy.
Trzy.
To zostawię.
No to to wezmę w rękę, na ramię najwyżej. O kurwa, troszkę ważą.
Ja wezmę ten, może odkurzacz, co?
Mhm.
Odkurzacz?
Ja wezmę odkurzacz.
Są jeszcze jakieś te... E, jeszcze jakieś takie książki.
Harlekiny.
No chyba.
No, ale harlekin pewnie.
Chyba tak. Dania z mięsa. No nie wiem, tu chyba już nic nie ma, więc to chodź. Spróbuję je wystawiam przenieść.